A w dzisiejszym odcinku w Auto Challenge mamy Fest Challenge, a mianowicie bez gwiazdy nie ma jazdy. Wrócił do nas ten potężnie wielki Sprinter. Coś był kiedyś na wymianie silnika. I dzisiaj mamy nieszczelności w obrębie kolektora ssącego. Także demontuję sobie tą całą górę. Napompuję zaraz układ i zobaczymy, skąd są te odgłosy. Skąd też błąd w sterowniku też jest niskiego doładowania, że jest nieszczelność. I będziemy prawdopodobnie wyciągać kolektor. Musiał się dołem rozsypać albo coś się musiało wyjaśnić, wydarzyć tam. Oczywiście, tak jak już wcześniej, raz mi się chyba udało, wyciągam od razu serwo. Od razu serwo wyleci, pompę na wężach na bok i na przewodach i wtedy jest lotnisko, można powiedzieć. Także zaraz aktualizuję temat dalej. A więc pierwsza aktualizacja tematu Sprinter. Mam założony manometr, nabite troszkę ciśnienia, tak pod ręką łapiemy węża od intercoolera za ręką, sprawdzamy, jakie to ciśnienie jest, żeby nie za dużo było. I węże faktycznie szczelne, wszystko szczelne, przy intercoolerze nie ma żadnych wypocin tam na dole, a słychać to ewidentnie w obrębie kolektora, także bez złudzeń, można powiedzieć bez złudzeń. Trzeba zrobić troszkę miejsca i tak jak mówię, serwo wyrzucić, wykręcić i bierzemy się za rozbiórkę. Później kolejna aktualizacja, co, po co, na co i dlaczego. A więc sprawy mają się następująco. Nadmuchany jest układ. Tu widzimy jeszcze wąż pogryziony. No i takie delikatne wypocinki tam widać, ale on i tak poleci do wymiany. To dlaczego robimy ten kolektor? A to dlatego, że to wygląda tak. No i tam na górze syczy. Z problemów, które trzeba zrobić z dołu, to tamta śruba, zaraz wam pokażę. O, tamta dokładnie śruba. Tamtą śrubę musicie sobie z dołu wykręcić. Jak się ją wykręci, to cała reszta naprawdę nie ma tragedii. Więc zaraz będę też wam pokazywał, co w kolejnych etapach będzie robione i resztę wszystko robię z góry. Także teraz wykręcę sobie, spuszczę płyn chłodniczy, bo w tej podstawie aluminiowej do EGR-u idzie oczywiście płyn razem ze spalinami, jakby oddzielnymi kanałami, ale idzie, więc trzeba to wykręcić. Spuszczam teraz płyn, odkręcam tą śrubę, opuszczam auto w dół i atakuję wszystko z góry. A więc teraz Wam pokażę każdy jeden etap, śruba po śrubie, jak rozkręcam, jak skręcam. Wyciągamy ten sworzeń z pedału hamulca i cztery śruby są. Raz, dwa i na górze trzy i za tą pianką cztery.
O jest. Teraz wyostrzy. Dokładnie, dokładnie w tych miejscach. Wykręcamy te śruby i teraz idziemy pod maskę. A więc już to troszkę lepiej wygląda. Płyn z układu chłodzenia spuszczony. Jak widać, nie ma go. Serwo wyciągnięte i zbiorniczek z płynu do spryskiwaczy wyciągnięty. I teraz lecimy. Akumulator podciśnienia. Odkręcam, zaraz go odchylę. Tu są węże z dołu, trzeba je delikatnie ściągnąć, żeby nic nie pękło. I później odkręcamy EGR, chłodnicę EGR-u. Tam jest rurka od EGR-u łącząca EGR, chłodnicę EGR-u z EGR-em. Także tą rurkę też odkręcamy i zaraz wyciągnę cały ten EGR na bok i później pokażę Wam całą resztę, co należy dalej robić. A więc już w tym momencie mogę Wam coś więcej pokazać. EGR z chłodnicą jako cały zestaw wyleciał. I teraz pokażę Wam śrubka po śrubce, co należy odkręcić. Jest tutaj takie kolano, które łączy dolną rurę dolotową z częścią kolektora ssącego. A mianowicie tu. Takie coś. I tu są 4 śruby do kolektora. Dwie przykręcane w tym samym kierunku co do kolektora, trzymające to kolano. I 4 śruby tu, w tamtym miejscu idą w dół, idą przez przepustnicę i łapią się do dolnej części rury. Ta przepustnica ma dwa kołki z góry i z dołu, po dwa ustalające i śruby są bardzo długie, które łapią za sam dół, za flanszę z rury i skręcać to wszystko do kupy. <clears throat> Teraz w kolejnym tutaj tematem jest podniesienie oczywiście wyciągnięcie filtra paliwa, bo jego trzeba wyciągnąć całkowicie, i odkręcenie magistrali wodnej. Do magistrali wodnej są bodajże 3 śruby, z tego co pamiętam, która jest przykręcona do kolektora oczywiście ssącego, plus do głowicy. <clears throat> Jeszcze wcześniej uwolnię sobie tą wiązkę troszkę do góry i ściągnę tego węża, żeby to wszystko podnieść do góry. Także jak ta wiązka będzie już ruchoma, to wtedy pokażę Wam, co trzeba było odkręcić, co zrzucić, co odkręcić, żeby to miało ręce i nogi, żeby można było się dostać do samego kolektora. A mianowicie magistrala wodna już wyjechała z pojazdu. Przykręcana jest, już Wam pokazuję, na ile śrub. Tak pionowo w dół schodzą śruby. Jedna, druga, trzecia i dwie tutaj, czyli 5 śrub do uwolnienia. Magistralę wodną można wyciągnąć. Pokażę Wam, jak ona wygląda.
To jest coś takiego z podstawą oczywiście filtra paliwa, czyli raz, dwa, trzy śruby, dwie do głowicy i oczywiście parę węży. Tutaj te węże trzeba porozpinać wcześniej, tą opaskę zrzucić. Ja wyciągam z tym kawałkiem, bo jest wygodniej. Jak kto woli, tak można wyciągać. Fajnie jest ją wymienić na nową, dlatego że pęka tu krawędź, pęka tu krawędź. Ta już jest taka lekko położona. Pęknie ta krawędź, wpadnie do środka, uszczelka wskoczy tutaj i zaczyna cieknąć. Także to są nieduże koszta, a roboty jest trochę, żeby to wymienić. Także warto też to wymienić przy okazji. To jest jeszcze oryginalne. To jest jeszcze oryginał, bo gdzieś widziałem, a tu z tej strony. Tam na dole jest data zakodowana. A tu widzimy, że to jeszcze oryginał, więc pewnie wleci nowa. Idziemy dalej. I teraz mamy czyste pole do popisu, a mianowicie odkręcamy śruby z kolektora i zaraz kolektor wyskoczy. Wcześniej uwolniłem sobie dwie śruby od uchwytów, od przewodu paliwowego. Zaraz ten przewodzik stąd odkręcę i z dołu odkręcę, tylko wcześniej sobie to troszkę ponapycham szmat i trochę umyję, żeby to takie nie było strasznie, strasznie tłuste. I zaraz wyciągamy kolektor i zobaczymy, gdzie jest ta nieszczelność, albo gdzie ona była. A więc robimy aktualizację tematu Sprinter. W Sprinterze jest tak, kolektor jest szczelny, umyty, wrzucona nowa uszczelka. Nie będziemy, tutaj jest kolektor bez klap i taki też pozostanie. Także tutaj nic nie robimy. Kolektor widzimy jest z 19 roku, także prawdopodobnie był wymieniany razem z tam, albo robili ten kolektor ci, co remontowali wcześniej ten silnik, po czym ja robiłem remont tego silnika. To już tam z kanału wynika, po co, na co i dlaczego tak było. Co dalej? Tu nie robimy nic, odgrzybione, umyte. Powierzchnię sobie jeszcze tylko przeczyszczę styku i pójdą nowe uszczelki. Magistrala wodna oczywiście wyjeżdża. Mamy już nową na konto z uszczelką, tak jak ma być. Wleci magistrala wodna, wleci ten wąż, bo jest pogryziony od intercoolera, jest tutaj. Wleci przepustnica, bo też sypie tam jakieś błędy i problemy. I wlecą uszczelki. Gdzie są uszczelki? Wlecą uszczelki. Komplet uszczelek jeszcze mam nowy. I wleci O, i wleci to kolano. To kolano, bo coś tam jest niewyraźne. Tamto mi się coś nie podoba kolano. Prawdopodobnie są odkształcone flansze. I tu w tym obrębie, tu coś się z tymi uszami musiało tam wydarzyć. Mi nie leży to kolano. A wiem o tym, że te kolana lubią czasami pękać i są nieszczelne, także lepiej założę od razu nowe, jest po krzyku, jak później wysłuchiwać, że jest zrobione, a nie jest nieszczelne. Także błędy, kolano robimy, bo trzeba. Uszczelki, wąż, magistrala wodna, kolektor zostaje stary, uszczelki wjeżdżają nowe i po temacie. Cała reszta pokażę Wam zaraz. Aha, jeszcze. Tutaj mam już umytą głowicę, odgrzybione to, ogarnięte na tyle, na ile można i zaczynam montaż kolektora. Później poleci przepustnica, kolano. To po kolei będę Wam pokazywał po co, na co i dlaczego. A więc robiąc aktualizację tematu Mercedesik. Mercedesik ma założony kolektor, magistralę wodną, kolano, przepustnicę. Wszystko poskręcane i teraz wrzucamy, filterek już siedzi i teraz wrzucamy chłodnicę EGR-u razem z EGR-em. Także teraz całym, gdzie ten klocek jest? Całym tym klockiem, oświecę trochę światła, całym tym klockiem trzeba zanurkować tam. Jeszcze jedynie co tą powierzchnię sobie delikatnie przyczyszczę, bo lubię mieć tu czysto i tam na głowicy z tyłu wrzucę uszczelkę i skręcam. A więc robimy kolejną aktualizację tematu. Sprinter. Sprinter ma założoną oczywiście EGR razem z chłodnicą spalin. Wszystko pięknie, ładnie, ale żeby nie było, że tak wszystko super cudownie idzie, bo tak być też nie może, to musicie o tym wiedzieć. Z filmów to oczywiście wynika, że to jest 5 minut, pstryk, pstryk już jest. No to oczywiście musi być jakiś poślizg. I jest. A mianowicie w tamtej płaszczyźnie, teraz wam o tego odwrócę. Tu w tym miejscu są dwa otwory z gwintami na szóstkę, śrubkę, no i oczywiście zerwał się ten gwint, ale już nie ma co płakać, już jest wrzucona tam sprężynka helikoli. Także o, teraz odchylimy tę muszelkę, dociśniemy. No słabo będziecie widzieć. No jest tam sprężynka w otworze, albo tak wam pokażę. O, jest wkręcona. Zapinam uszczelkę i zakładam rureczkę, dlatego że później jest temperatura. Te gwinty jak są takie delikatnie słabe, no to później to się wszystko porusza, pojeździ chwilę i później jest nieszczelność, a tam jest spaliny, więc wysokie ciśnienie. I co?
Skręcamy dalej. A więc na razie aktualizacja tematu. Wąż założony. Wstępnie tutaj troszkę przemyłem. Reszta będzie chemia i myjnia. Także to dopiero za chwilę. Tamte sprawy silnikowe, które chcę obserwować, mam umyte. Tutaj zawieszenie, całą resztę trzeba umyć, dlatego że to auto pojedzie za niedługo na przegląd. To na tyle. Jedziemy na dół. Pojedzie na myjnię, będzie myte, a moim tematem jest jeszcze błędy. Błędy w sterowniku, jakie były i jazda próbna. Teraz Wam pokażę, jakie błędy były. O. Paluchy mokre, to ten dotyk słabo idzie. Takie błędy były. Błędy usuwamy. I oczywiście nie powinno ich być już. Zobaczymy, czy dadzą się usunąć. Jak nie, to pójdziemy po innego kompa. <gasps> Nie ma. Odświeżymy. No, jeszcze z układ paliwowy zapowietrzony. Ale odpalił. Ciekawe. No nie zapisał nic. Co? Jazda na drogę. Przebieg taki. Zobaczymy, co dalej. No i po jeździe próbnej, jak to się zdarza, check engine i błąd. Także pacjent jeszcze walczy, walczy. Będziemy dalej diagnozować. A więc teraz Wam pokażę, jak sprawa wygląda. To jest nowy zaworek. Jest podpięte wejście waku. Naciągamy, pół bara trzyma tak, jak ma być. Zeszło. Jak się nim stuknie, to się przesuwa. Przesuwka się przesuwa i puszcza, a to jest drugi zaworek, który jest uszkodzony. Robimy podciśnienie, nic się nie dzieje. Rozsypał się w środku ten zaworek i po założeniu na auto uciekało podciśnienie. Brakowało go do sterowania wszystkimi innymi rzeczami, czyli dwoma gruszkami na turbinach i w ogóle, i w ogóle. Podciśnieniem w klapce ODGR, innymi tematami. Zakładamy ten zaworek i zobaczymy, jaki będzie tego efekt, a później Wam pokażę, jaki błąd generował ten zaworek.
A teraz jeszcze Wam opowiem, jak doszło do tego, że zweryfikowałem, że to jest zaworek. A mianowicie to jest akumulator podciśnienia. Tu jest główne jego zasilanie. Z waku pompy i z wejścia do serwa jest wzięte zasilanie do akumulatora podciśnienia. I z tego akumulatora podciśnienia z dołu, nie będziecie widzieć, a może będziecie, z dołu wychodzą trzy przewody. O, będziecie widzieć. Tu wychodzą trzy przewody. Raz, dwa, trzy. Te przewody wychodzą. Jeszcze wepnę go. Te przewody wychodzą do sterowania gruszką na turbinie, do sterowania klapą w AGL i do sterowania drugą gruszką od drugiej turbiny. Bo przypominam, że jest tu biturbo. Jedna grucha jest tu, ta duża, to jest klapa taka upustowa i druga grucha jest tutaj, na tej mniejszej turbinie i one też potrzebują oczywiście podciśnienia do prawidłowej pracy. Tam jest z tyłu podciśnienie i to właśnie ten zaworek największą robotę tutaj wrogom robił. Mianowicie jak zaczął być sterowany oczywiście impulsami, to tą gruszkę, ruszał tą gruszkę, ale że zaworek ma trzy sekcje, już Wam pokażę, jak to wygląda. Jak go znajdę. O. Że zaworek ma, gdzie go postawimy? Tu go postawimy, o tak. Że zaworek ma trzy sekcje. Tu jest podciśnienie stałe, tu jest do sterowania gruszką, a tu jest odpowietrzenie tego zaworka, więc jak się nageneruje podciśnienie i naciągnie sobie tamtą gruszkę i potrzebuje zbić to podciśnienie, to tędy sobie dopuszcza świeżego powietrza. A po to świeżego, żeby się nie sypał kurz, nie brudził się ten zaworek i na silniku jest filterek, taki filterek śmieszny. Teraz go już Wam nie pokażę, bo jest zabudowany, ale on tam z tyłu, musicie mi wierzyć na słowo, o, tak Wam go pokażę. Tam go widać, ruszam nim. I ten filterek odpowietrza właśnie te zaworki. Dzięki temu, że tu doszło do uszkodzenia, to wakupompa robiła podciśnienie, coś tam sterowała tą gruszką, więc nie do końca sterownik umiał stwierdzić, że jest uszkodzony zaworek, a jednak podciśnienie uciekało i reszta tych wszystkich elektrozaworów miała za niskie podciśnienie. A połapałem się po tym tylko i wyłącznie starą metodą, czyli wpięcie tutaj wakuometra szeregowo i zobaczenie, co się dzieje podczas sterowania, czyli na wolnych obrotach 0,7 bara podciśnienia, dodajemy delikatnie gazu i to podciśnienie strasznie szybko spada.
Później szeregowo dopinałem do każdego z zaworków, dopinałem wakuometr, czyli te trzy wyjścia tam sobie podopinałem i wykluczyłem, który z tych zaworków robi wrogą robotę. Wypiąłem, założyłem manometr, zobaczyłem, jakie jest podciśnienie i kolejny, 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 aż wykluczyłem to, że jest uszkodzony tamten zaworek. Także to chyba na tyle. Teraz sobie jeszcze podniosę, pospinam te wszystkie przewody tak jak były, żeby się tu nic nie ocierało, bo jest to oczywiście bus i musimy tu zrobić to jak najlepiej. Także zaraz, zaraz pokażę Wam, czy to już w końcu działa poprawnie, czy nie. A więc robimy aktualizację tematu Sprinter i mamy tak, mamy prędkość, mamy jakieś tam obroty, to jest akurat czwarty bieg naszykowany, jest droga, jest komputer na kolanach i co? I patrzymy na ciśnienie doładowania zadane i ciśnienie w kolektorze, czyli to, co chce mieć sterownik i to, co ma w rzeczywistości w kolektorze. Bardzo ładnie nachodzą te dane, trzymają się bliziutko koło siebie. 3000 obrotów teraz jest. No i co? I to jest chyba na tyle, bo on ma kaganiec do 100 na godzinę. Patrzcie. Cyk. I to jest wszystko. A specjalnie tak jest zrobione, dlatego że to jest bardzo duże nadwozie. Bardzo duże nadwozie i 100 na godzinę naprawdę tym autem to już jest szybko. I to nie chodzi o umiejętności jazdy, ale chodzi i o spalanie, chodzi i o eksploatację tego pojazdu, także to i tak jest szybko. Szósty bieg raczej służy do jazdy po prostej tylko. Zobaczcie, on akurat będzie miał przy 100 na godzinę 2000 obrotów. O, i takie ciśnienie do ładowania na takim poziomie to i tak jest dla takiego silnika i takiej karoserii wystarczające. Co jeszcze z takich nadzwyczajnych rzeczy? Oczywiście wiedząc o tym, że jest to biturbo, wiedząc o tym, że dużo tego podciśnienia do sterowania różnymi gruszkami i nie tylko, powiem tak niefachowo, jest potrzebne, to męczymy go oczywiście nie na szóstym biegu, ja to robię na czwartym, bo i tak opór powietrza, który stawia to nadwozie, jest potężny i każe mu się wyzbierać z wolnych obrotów. Z 1500 obrotów każe mu się wyzbierać. I naszykuję sobie czwarty bieg. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Coś tu się na drodze ciasno robi. Ja sobie tu gdzieś zawrócę.
Zaraz do Was wrócę. O, jest sytuacja taka. Czwarty bieg, 1500 obrotów i deptamy do samego spodu. I każę mu się wyzbierać praktycznie z dołu obrotomierza. No dobra, może mogłem troszkę wolniej jeszcze jechać. I męczymy, męczymy, męczymy. W tym momencie akurat przestanie jechać, bo ogranicznik jest do 100 na godzinę, no ale 3000 obrotów to już wiemy, że generuje pełne ciśnienie do ładowania. Turbiny musiały się wyzbierać od samego dołu praktycznie. No można było jeszcze niżej zejść, bo droga jest w miarę prosta, więc wiatru dzisiaj nie ma, więc oporów za dużych też nie, ale i tak to jest męczarnia dla układu napędowego, żeby się wyzbierać z wolnych obrotów. Poradził sobie, nie wypluł błędu. No i później 1, 2, 3. Zamykamy oczywiście obrotomierz. Jeżeli wszystko jest w porządku, to ani nie będzie przeładowania, ani nie będzie za niskie ciśnienie do ładowania. W tym momencie widzimy, że jest wszystko, błędów w sterowniku nie ma żadnego. Zaraz sobie zobaczymy. Jakby się miało coś wygenerować, to bym już o tym wiedział. Widzimy brak kodów usterek. Więc myślę, że bezproblemowo można to auto oddać do klienta. Działa poprawnie po wymianie filtrów, po wymianie oleju, także wszystko będzie w porządku. Silnik uszczelniony, bo były tam nieszczelności spod przepustnicy. To chyba na tyle. Tak jak zawsze, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wbijajcie na Instagrama i co? Czekamy na kolejny większy czy mniejszy jakiś challenge. Będzie za niedługo. I tak jak zawsze, tło się przesuwa, prędkość jest i nie jedziemy na lawecie.